O, skąd się tu wziąłeś?
Wiesz co, musiałem się przewietrzyć po prostu.
Ja też, ale przynajmniej pogadać można.
No właśnie, próbowałem wcześniej, ale musiałeś mnie nie słyszeć.
Sorka, hałas straszny.
Chciałem tak, wiesz, zapytać co u ciebie, nadgonić tematy.
Kurde, no wiesz, wakacje są. Bujam się, chodzę, bez celu trochę, ale w sumie obserwuję, myślę, narzekam.
A mogliśmy wolni być, na bezludnej wyspie żyć.
Jakoś leci.
A mogliśmy wolni być, a mogliśmy wolni być, na bezludnej wyspie żyć. A mogliśmy wolni być. Idę, widzę szarego Volkswagena w dłoni bukiet, bo żadna inna tego nie ma. Myśląc o tym, w studzience topie kiepa. A mogliśmy wolni być. Idę, widzę szarego Volkswagena w dłoni bukiet, bo żadna inna tego nie ma. Myśląc o tym, w studzience topie kiepa. Na niebieskim niebie pływają białe statki, w ekranach topią się białe nastolatki. Jej kotukej mruczy w słuchawce delikatnie, z szarej skorupy w końcu wyrastają kwiatki. A mogliśmy wolni być. A mogliśmy wolni być. Idę krok w krok, już nie liczę, ile mam rok w rok. Czuję się jak stary, no i młody, może to jest kwestia mody, ale z twarzy lecą krople, ale to nie drip. To nie ja, to nie ja, to nie ja. To nie ja, to nie ja, to nie ja. Idę, widzę szarego Volkswagena w dłoni bukiet, bo żadna inna tego nie ma. Myśląc o tym, w studzience topie kiepa. Idę, widzę szarego Volkswagena w dłoni bukiet, bo żadna inna tego nie ma. Myśląc o tym, w studzience topie kiepa. Leję to na krople, ale chyba bez kitu, bez kitu. Tyle czasu byłem bez szyku w koszyku. Drogie ciuchy kupowane bez kwitu, rozkwitu. Spodziewałem, łapiąc się za butle i naprawiłem klimat, kurwa w rok. Szarym Volkswagenem pod jej blok. Mówię, że jest okej, ona szok. Nie zaglądaj do kieszeni, ja już postawiłem krok. A mogliśmy wolni być, na bezludnej wyspie żyć. A mogliśmy wolni być. Ja już postawiłem krok.
Ja już postawiłem. Idę, widzę szarego Volkswagena w dłoni bukiet, bo żadna inna tego nie ma. Myśląc o tym, w studzience topię kiepa. Idę, widzę szarego Volkswagena w dłoni bukiet, bo żadna inna tego nie ma. Myśląc o tym, w studzience topię kiepa.
Ty, ale przed czym ty chcesz uciekać?